Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Chciałbym z panem porozmawiać o tym, co pan powiedział w jednym z wywiadów niedawno, czyli o tym, że małe i średnie miasta już niedługo mogą stać się obciążeniem dla budżetu państwa. Chciałbym, żeby pan powiedział, skąd takie zdanie.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo. No te zdanie to tak naprawdę twarde dane i wszystko na to wskazuje, że jeżeli małe i średnie miasta dalej będą tracić funkcje społeczno-gospodarcze, to za 10, 20, a docelowo 30 lat będą właśnie wspomnianym przez pana redaktora obciążeniem dla państwa. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim wspólnym mianownikiem problemów naszych samorządów jest depopulacja. W ślad za tym oczywiście utrata miejsc pracy, czyli ta gospodarka lokalna nie funkcjonuje w taki sposób, jak powinna. A to wszystko powoduje, że nasze miasta po pierwsze tracą funkcje społeczno-gospodarcze, po drugie mają mniej mieszkańców, a przecież infrastruktura w tych samorządach jest przygotowana na zdecydowanie większą liczbę mieszkańców. I przekładając to na konkret, Chełm jest miastem dzisiaj 60-tysięcznym. Jeszcze kilkanaście lat temu miał 70 tysięcy mieszkańców, a wszelkie prognozy pokazują, że w ciągu 15-20 lat będzie mieć 45 tysięcy mieszkańców, gdzie cała infrastruktura miasta jest przygotowana minimum na 70 tysięcy mieszkańców, bo w planach jeszcze poprzednich włodarzy miast na początku lat 90. Chełm miał rozwijać się do 80-90 tysięcy. I to nie jest tylko i wyłącznie problem Chełma, ale wszystkich małych i średnich miast. I teraz w ślad za tym, co się wydarzy. Jeżeli mamy mniej mieszkańców, jeżeli nasze społeczeństwo będzie się starzeć, to w naturalny sposób będziemy mieli mniejsze wpływy do budżetu. Jeżeli będziemy mieli mniej przedsiębiorstw, to będzie mniejszy PIT, mniejszy CIT, mniejszy również podatek od nieruchomości, bo niezależnie od tego, że te pustostany czy nieruchomości będą, to nie będzie tego życia gospodarczego. I to spowoduje, że państwo będzie musiało uruchamiać większą ilość subwencji czy dodatkowych środków dla takich samorządów, tylko tak naprawdę po to, żeby nas utrzymać i zrównoważyć nasze budżety. Jeśli chcemy temu przeciwdziałać, to musimy podjąć zdecydowane działania. Takim pierwszym działaniem powinna być odpowiednia diagnoza tego, co jest teraz. Ale diagnoza to nie, żebyśmy powiedzieli sobie, że jest ciężko, że mamy taki poziom bezrobocia, że potrzebujemy takiego programu czy innego. Nie. Chodzi o kompleksową analizę przy wsparciu rządowym, bardzo profesjonalnym w ujęciu demograficznym, gospodarczym, ale także tym społecznym, w jakim miejscu dzisiaj jesteśmy i co możemy zrobić, żeby nasze samorządy miały lepszą sytuację. I następnym krokiem na podstawie tej diagnozy jest przygotowanie indywidualnych kart rozwoju, czyli tak dopasować narzędzia, które państwo dzisiaj oferuje, te wszystkie programy i środki, które są transferowane do samorządów, bo nie ma co ukrywać, tych środków jest dużo. Jest bardzo dużo programów, ale często te programy czy to europejskie, czy rządowe, nie zawsze odpowiadają temu, co dany samorząd dzisiaj potrzebuje, bo każdy samorząd jest inny. Dwa bliźniacze miasta mogą leżeć obok siebie, taki przykład Chełma i Zamościa. Mamy po 60 tysięcy mieszkańców, podobny budżet, podobną strukturę demograficzną, ale mamy zupełnie inne problemy, zupełnie inne wyzwania. I dzisiaj powinniśmy sprowadzić to wszystko do tego, że czas przygotować indywidualne karty rozwoju miast, mocne strony wzmocnić, słabe zdiagnozować, szanse wykorzystać, a zagrożenia wyeliminować. Z jednej strony łatwo się mówi, dlatego to nie będzie proces łatwy, on będzie musiał oczywiście trochę trwać, ale jestem przekonany, że jeżeli podejdziemy do tego w sposób uczciwy, przy wsparciu rządu, z udziałem samorządu i naszych mieszkańców, to przynajmniej uda nam się w części zniwelować te problemy, o których dzisiaj mówimy.
Czyli rozumiem, że pańskim zdaniem samorządy same, te małe i średnie miasta nie są w stanie sobie same poradzić i tutaj to wsparcie z rządu będzie konieczne.
Pytanie, co oznacza same sobie poradzić, bo jeżeli małe i średnie miasta, a w szczególności były miasta wojewódzkie, miasta na prawach powiatu, tracą funkcje społeczno-gospodarcze, są mniejsze, a mają przygotowaną większą infrastrukturę, miały kiedyś więcej zakładów pracy, są miastami, w których kiedyś tętniło życie i oczekiwania mieszkańców są takie, żeby wrócić do tego, co było wcześniej, to bez dodatkowego wsparcia rządu, ale nie chodzi o pieniądze, bo te pieniądze można w różny sposób wykorzystać, a na końcu przecież wszystkie środki są mieszkańców, Polek i Polaków, bo to są środki budżetowe, czy budżetu państwa, czy budżetu samorządu, ale trzeba zastanowić się, jak może tym pokierować. I dzisiaj całe know-how, czyli eksperci, demografowie, instytuty, które zarządzają procesami w samorządach, to jest właśnie zadanie rządu. I rząd może to wszystko udostępnić, może na to nałożyć również swoim autorytetem, autorytetem państwa w stronę samorządów i opracować takie dedykowane programy rozwoju, bo w przeciwnym razie, tak jak powiedziałem, to samorząd nie będzie w stanie sam tego zrealizować. Co więcej, to jest banalny przykład, ale na przykładzie strategii rozwoju miast. Przecież my dzisiaj często musimy, w zasadzie zawsze musimy mieć strategię rozwoju miasta na konkretne lata, choćby po to, żeby aplikować o środki unijne. Ale prawo zamówień publicznych, czy też inne uwarunkowania jest takie, że często wygrywa najtańsza oferta i ta strategia strategii nierówna. To są po prostu dokumenty, które są wykorzystywane doraźnie. A mi chodzi o to, żeby jednak państwo przy wsparciu wszystkich swoich instytucji mogło objąć takim bardzo indywidualnym spojrzeniem, wykorzystując wszystkie narzędzia, wszystkie prognozy demografów, ekspertów, ponadpolitycznie przygotowało plan rozwoju.
Rozumiem, kilkukrotnie wspomniał Pan o tym wsparciu finansowym, aczkolwiek zaznaczył Pan oczywiście, że nie tylko o to chodzi, natomiast od jakiegoś czasu Te dochody są ograniczane, o czym też rozmawialiście, ograniczane jakby przez zmiany w podatkach i tak dalej, inne decyzje rządowe. I chciałbym pana zapytać, czy pańskim zdaniem jakby kierunek, w którym rząd jakby zamienia w pewnym sensie te dochody samorządów na różnego rodzaju dotacje czy subwencje, to jest kierunek dobry, bo jakby do tego się to sprowadza. Czy jednak jakby ta sytuacja wymaga diametralnej zmiany i też nawet już nie rekonstrukcji ustawy o dochodach finansów publicznych, tylko po prostu napisania jej całkowicie od nowa?
Wrócę tylko jednym zdaniem do poprzedniego wątku. Często właśnie nie chodzi o pieniądze dla samorządów, chodzi o stworzenie możliwości. Jeżeli dzisiaj na przykład miasta na wschodzie Polski chciałyby być konkurencyjne, chciałyby ściągać inwestorów, chciałyby być przygotowane do odbudowy Ukrainy, to nie będą z prostego powodu. Nie mają dzisiaj terenów inwestycyjnych i takich terenów nawet nie mają, nie ma Skarb Państwa w swoich zasobach. Inaczej jest na zachodniej ścianie Polski. I to generalnie chodzi o to, że trzeba dokładnie przeanalizować strukturę, dokładnie przeanalizować uwarunkowania historyczne, wiele różnych zmiennych, a dopiero na końcu na to nakładać ewentualne środki czy programy dedykowane. To tak jakby zamknięcie tego poprzedniego wątku. Jeśli chodzi o dzisiejszą debatę i rozmowę o przyszłości finansów, to trzeba zobaczyć, co się wydarzyło. Rząd podjął decyzję o obniżeniu podatków i naturalnie w kieszeniach naszych mieszkańców zostało więcej środków. My jako samorządy byliśmy beneficjentami tej części podatkowej, stąd jeżeli te podatki są niższe, to automatycznie nie wpływa do nas więcej środków, chociaż zatrzymało się to mniej więcej na podobnym poziomie, jak było w latach poprzednich, ale przestało nam rosnąć, a wydatki się zwiększyły, czyli mamy podobne dochody jak wcześniej, a wyższe wydatki z uwagi choćby na inflację, na koszty energii i stąd ta sytuacja jest dzisiaj trudna. Odpowiedzią na to w pewnym sensie są te subwencje, bo były to w mojej ocenie narzędzia doraźne, to znaczy nie mieliśmy w ślad za obniżką podatków reformy systemu finansów jednostek samorządu terytorialnego, ale państwo musiało odpowiedzieć poprzez rekompensatę, stąd te subwencje, więc jeżeli otrzymujemy podobny, bo tutaj należy spojrzeć też uczciwie, że małe i średnie samorządy otrzymują bardzo podobną kwotę, czasami wyższą, większe tutaj metropolie mają już sytuację bardziej złożoną, inną, często nie rekompensuje im się ta subwencja i stąd rzeczywiście te problemy występują. Często też dlatego, bo przecież prezydenci dużych miast są bardziej eksponowanymi samorządowcami, mają większy głos medialny, pokazują tą stronę medalu, tymczasem małe czy średnie samorządy tak naprawdę nie odczuły tych zmian. Mówię o kwestii uzupełnienia braków, nie wzrostu samych kosztów. Więc te narzędzia ja traktuję jako doraźne. Dzisiaj jesteśmy w przededniu na pewno dużej dyskusji o reformie samorządów finansów, tak uważam. Jest to niezbędne przede wszystkim po to, żeby samorząd miał stabilność. Jeżeli mamy tą stabilność, jeżeli wiemy, jak planować nasze budżety, to będziemy mogli zrealizować po pierwsze więcej, po drugie efektywniej, a po trzecie będziemy w stanie planować z wyprzedzeniem kilkuletnim, jak kiedyś, nasze dochody i wydatki, co się przełoży po prostu na wizję rozwoju miast, miasteczek i wsi.
A czy obawia się pan o to, że te doraźne zastrzyki finansowe, które rząd przekazuje samorządom na konkretne inwestycje, drogi czy też inne, nie skończą się tym, że tak jak kiedyś samorządy budowały aquaparki i później nie miały finansów na to, żeby je utrzymać. Czy tu też nie zdarzy się taka sytuacja, że samorządy rzeczywiście będą miały pieniądze na to, żeby inwestycje zrealizować, tylko później niekoniecznie na to, żeby już te wybudowane inwestycje utrzymać.
Myślę, że dzisiaj musimy patrzeć na to wszystko pod kątem właśnie wspomnianej reformy, czy dyskusji o reformie finansów publicznych, po to, żeby każdy samorządowiec, każdy samorząd miał stabilną sytuację w zakresie planowania. Ja na przykładzie miasta Chełm, Chełm jest miastem 61-62 tysięcznym, który ma budżet powyżej 500 milionów złotych. Za pierwsze 3 miesiące mam nadwyżkę operacyjną na poziomie 22,5 miliona złotych. Moja sytuacja jest na dzień dzisiejszy stabilna. To wynika także z tego, że ja zostając prezydentem być może miałem łatwiej od innych samorządowców i mogłem przeprowadzić bardzo poważne zmiany reorganizacyjne z uwagi na zastaną już sytuację finansową miasta, bo jak zostałem prezydentem, nadwyżkę operacyjną miałem na poziomie niecałych 2 milionów, rok wcześniej wynosiła 700 tysięcy, dzisiaj to jest mniej więcej co roku pomiędzy 15 a 20 milionów, plus brak zadłużania w samorządu, a wręcz w oddłużanie, więc ja mówię, u mnie jest stabilnie, ale było to poprzedzone pewnymi działaniami, na które mogłem sobie pozwolić. Jeśli jednak spojrzymy na część innych samorządów, to dzisiaj często jest tak, że samorządowcy nie mają tych dochodów bieżących w takim stopniu wystarczającym. Stąd było to bardzo duże wyczekiwanie na informacje z rządu o środkach z subwencji. To troszeczkę uspokoiło nastroje, ale dzisiaj samorządowcy czekają na konkrety, kiedy, w jakiej kwocie, czy to będzie algorytm, czy to będzie jakiś sposób też promowania innych samorządów, bo ja z kolei uważam, że w najtrudniejszej sytuacji są zawsze miasta na prawach powiatu, bo mają w swojej strukturze zarówno powiat, jak i gminę i często ta subwencja uwzględniała tylko jeden jakby charakter tego miasta i uważam, że tutaj należałoby te samorządy także w tym zakresie wesprzeć. Także bezdyskusyjnie dzisiaj musimy rozmawiać o przyszłości, o reformie. Doraźne subwencje są potrzebne na tu i teraz i bardzo dobrze, że one są. Niemniej Nie jestem w stanie panu odpowiedzieć wprost, czy będzie taka sytuacja, że samorządy nie będą miały środków na utrzymanie tego, co dzisiaj zbudują, dlatego że to zależy od wielu różnych czynników. Na przykładzie miasta Chełm takiego zagrożenia nie widzę, ale są inne samorządy, które mają zupełnie inne problemy, ale te problemy tak się spiętrzyły, tak na siebie naszły, że dzisiaj poprzez tę sytuację pewnego niepokoju sytuacja budżetowa jest gorsza.
Panie prezydencie, jeszcze na koniec pytanie. W zasadzie już zaczynamy realizować nową perspektywę unijną. Te programy ruszają, konkursy już w zasadzie startują. Czy pańskim zdaniem małe i średnie miasta są przygotowane na realizację projektów unijnych w kontekście finansowym oczywiście pytam. Chodzi mi o wkład własny.
Samorządy do tej nowej perspektywy unijnej przygotowały się od dłuższego czasu. Jeśli subwencje będą zapewniały uzupełnienie dochodów bieżących, to tak, to będą przygotowane, ponieważ będzie to jakby uzupełnienie tylko tego procesu, do którego się przygotowywaliśmy. Ale bardziej obawiam się tego, że dzisiaj rynek potencjalnych wykonawców jest bardzo trudny, dzieje się bardzo dużo, tylu inwestycji w samorządzie nie było nigdy i to trzeba obiektywnie przyznać, stąd ten rynek jest węższy, ceny są często wyższe. I tutaj może być problem, że za inwestycję, która nominalnie powinna być warta X, będziemy płacić X razy 20, X razy 30 i tutaj widziałbym zagrożenie, bo przez to nie będziemy w stanie zrealizować tyle, ile jeszcze wcześniej. Plus oczywiście ta sytuacja specyficzna na rynku, również uwzględniając to, co się dzieje na Ukrainie i tendencje ogólnoeuropejskie, może powodować, że po prostu nie będziemy rozstrzygać naszych przetargów, bo te kwoty będą zawyżone. Więc to jest raczej to, czego bym się dzisiaj obawiał, uwzględniając oczywiście to, że samorządom będą wyrównywane te ewentualne ubytki w PIT-cie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.